Da da.
Gdzie idziemy?
Ta.
Gdzie idziemy, dada?
Da da da.
A kto ubrał taką piękną czapkę Miki? Mini Miki, kto sobie ubrał czapeczkę? Natanek? A gdzie jest Bibi?
Me hot.
A gdzie jest Natanek?
Yeah, hot. Me hot.
Tak, masz hat, tak, piękną masz czapeczkę, ale czapeczkę to zmienimy, tak?
Ta.
Bo ta czapeczka jest Bibi, tylko ona później była schowana. Natanek, ubierzesz, na dwórek ubierzesz taką, tak?
Ta.
Proszę.
Maybe hot. Maybe hot. Maybe.
Daj, mamunia jej ubierze za chwilkę. A ty masz taką, ubierzesz sobie sam?
Ta.
Dasz radę?
Ta.
To zobaczymy, czy da radę Natanek. O, jak pięknie! Ślicznie! Troszeczkę mamunia poprawi tu. No, ubierz ładnie Bibi czapeczkę.
Ta. Hot. Ta. Maybe hot.
Pięknie ubierasz, Bibi, super. Mama ma pomóc, tak?
Ta.
Dobrze, daj, mamunia pomoże, ubierzemy Bibi, daj. Super. Mój kochany pomocnik. A pokiwasz do kamery?
Nie.
Pokiwaj do kamery. Nie, takiego nie ubieramy, Bibi szaliczka. Pokiwaj, tu mama robi gi, zobacz. Pokiwaj mi.
Nie, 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 mama, nie. Boom, boom, boom.
Hejka! Witamy Was w kolejnym vlogu. Wybraliśmy się znów na spacerek, no bo co może robić niepracujący rodzic, który siedzi z dziećmi w domu? Oczywiście spacerki, zabawy, no i takie różne dziecięce sprawy. Jesteśmy akurat pod domem. Możecie zobaczyć nasz duży blok, który jest za mną. To znaczy on nie jest nasz, ale my w nim mieszkamy, także tak jak... No tak się mówi, dobra, nieważne.
Tap.
Tutaj jest Natanek. Natanek, zrób papa.
Papa.
Tak ładnie ubraliśmy Natanka w taki fajny pajacyk, nie wiem jak to nazwać. Kombinezon, o, kombinezon. Czapeczkę ma czarną z napisem Natan. I takie fajne wczachy. Taki komin w czachy. Kukuk.
Oh, Pam.
Pani idzie, no. Idziemy dalej. Hops, hops. I Ninka też ma taki piękny kombinezon. Tak, Ninka? Też ma, też masz kombinezon?
Up, up.
Buciki mamy takie już zimowe. Z napisem I love mama. Wyjęliśmy dziś, żeby tak no, ubrać, już się robi chłodno, to w sumie można.
Hop. Mama, down.
I czapeczkę ma z serduszkiem takim ślicznym.
Hejo, Bibi. Hejo, Ninka. Zasypiasz nam? Śpiąca jesteś troszkę, nie? Tak, Ninka jest troszkę śpiąca. Dobra, to my idziemy. Idziemy dalej na spacer. No w sumie dopiero wychodzimy. Kukuk, jest Natan. To na razie, pa. Uważaj, bebe. No nie, nie wchodź na to, na coś. Natanek mi pomaga prowadzić, wi, wi, tak? Super. Zmęczyłeś się już? Czy nie? Nie zmęczyłeś się jeszcze? Nie? Jak się zmęczysz, to powiedz, tak? White! Nie bój się, to autko. Zmęczyłeś się, tak? To teraz mamunia będzie prowadziła. Natanek, możesz nie gryźć? Kto to tutaj gryzie? Wszystko jest nagrane, kto to gryzie? Nie wolno. Nie wolno gryźć. No tam idziemy, tak.
Bujaj gwiazdkę. Na bujaczce pobujaj gwiazdkę.
Dadam. Dadam. Dadam.
Och, jak pięknie on robi babki takie na szybko, z suchego piachu, ale to nic. Tak?
Ta.
Dobra, to rób takie z suchego. Z suchego to za dobre nie wychodzą. Tam pod zjeżdżalnią jest mokry, zobacz, taka góra, ktoś zrobił górę tam. Pod zjeżdżalnią green. Na lewo, po, tam zobacz, Natuś. Oj. Oj, no.
O, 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 o,
O, ałała było, no mama widziała, daj. Mm, pocałujemy ałała. Nie ma już ałała?
ta.
To dobrze. Buju, buju, Bibi.
Oj, oj.
Bibi, buju, buju.
Mama, baby.
Bibi, buju, buju. Pokaż, śmiejemy się czy nie?
Yeah.
Bibi, Ninka, buju, buju. Halo, halo. Buju, buju. Halo. Halo.
Oh, oh no!
Buju, buju.
Mm-mm.
Ninka robi buju, buju.
Mm.
Nie, ty Ninki nie bujaj, kotuś, bo ty za mocno pobujasz Ninkę. Mamunia będzie bujała, wiesz? Mm-mm. Nie dawaj, nie dawaj Nince kamyczków. Ninka, kukuk. Gdzie jest Ninka? Natanek buja kamyczki, tak? Oj, żebyś się znowu nie uderzył.
Oh, hot.
No, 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 nie uderz się.
Wee.
Kukuk. Ki. Ki, ki, ki. Kto się buja? Buju. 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 A gdzie tam patrzysz? Przez łańcuchy? Daj łapkę. Tutaj łapkę złap sobie, tu złap. O niech to, o niech to. Buju, buju. Buju, buju. Fajnie, tak? Fajnie? Fajnie. Fajnie, tak.
Kto robi buju, buju, buju? Kto tam robił buju, buju? A! Buźki, buźki, mua! Co on tam broi? O jacie, o jacie. Co on tam broi? O jacie, co on tam broi, ten Natanek nasz, tak? Buju, buju. A buju, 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 mua. A buju, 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 mua. <laughs> Ale fajnie się bujałam, tak? Ale fajnie. Ale fajnie. Ale fajnie. Buźki, buźki. Mua. Buźki, buźki. Mua. Co ty będziesz bujał kamyczki?
Ta.
To zrób buju, buju kamyczkom. Buju, buju, buju kamyczki.
Wee. Oj. To. Dede.
No właśnie, jak widzicie, jeszcze wskoczyliśmy na chwilę na plac zabaw pod blokiem. Takie nasze wycieczki. Dla dzieci to zawsze jakaś frajda, prawda? Dobrze, to żegnamy się w tym vlogu. Do zobaczenia, pa! Natanek, zrobisz pa? Zrób pa, bo mamusia się żegna już. Zrób papa! Synuś, papa robimy. Robimy papa.
Dede.
Nie robimy papa? No to ja wam zrobię papa. Papa!